Cześć, siemano, dzisiaj robimy gaźnikowy downsizing w Komarze Sporcie. Z poprzednich prób, które zobaczycie w tej playliście, wynika, że sprzęgło nie daje rady i skrzynia biegów jest troszeczkę za długa do tego układu, ale też i wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią o tym, że mam gaźnik za duży do tej konstrukcji, bo był kiedyś montowany taki, jak miałem pod ręką, tam jest P W K dwadzieścia cztery, więc tak na pięćdziesiątkę odrobinkę za dużo. A chcąc zobaczyć, jak wpłynie zmiana rozmiaru gaźnika na pracę tego motora, kupiłem u pana Chińczyka P W K dwadzieścia jeden. Nie jest to duża zmiana, ale jest to najmniejsze P W K, jakie istnieje i które będzie pasowało tutaj plug and play, bo ono chyba nawet ma zewnętrzne rozmiary takie same, tylko średnicą wewnętrzną gardzieli się różni. No i zobaczymy, jak na tym będzie pracowało. Jak zadowalającą, to zostajemy na dwudziestce jedynce. Gaźnik u Chińczyka jest śmieszny, tani, chyba stówę kosztował, więc nawet się nie zastanawiałem. Tak wygląda to cudeńko. Jest od razu z kolankami. On tu jeszcze ma dodatkowo regulowany PowerJet, coś czego ja nie miałem. A tak to konstrukcyjnie jest praktycznie taki sam. Zobaczymy sobie jeszcze, jakie dysze tutaj są. Dysza jest setka, więc pewnie przełożę ze swojego. Ja mam osiemdziesiątkę założoną. I chyba pływak też przełożę, jeśli będzie taki sam, bo ja mam go tam ustawionego do poziomu. No to teraz muszę po prostu tego wyciągnąć. Ja wcześniej miałem takie założone kolanko zrobione z linki do komara, a w tym nowym gaźniku jest takie nawet jeszcze bardziej wygięte, więc wykorzystamy je. I dysza osiemdziesiątka piątka. Zobaczymy, może nie trzeba będzie przekładać pływaka. Przelewać, nie przelewa. Teraz zobaczmy, czy PowerJet będzie ciągnął. Nie, PowerJet nie ciągnie, więc pływak sobie przełożymy. Zrobiłem sobie takie zaślepki na podciśnienia. Pozakładać teraz. I jeszcze wężyk na żółty zmienimy. Zostało filtr na miejsce założyć. No i chyba możemy testować tą maszynę. Tego wam nie powiedziałem, że zmieniłem jeszcze olej na dużo gęstszy i trochę lepiej sprzęgło ciągnie i mam je podciągnięte bardzo, dlatego jak wbiłem jedynkę, to mi zgasł. Trzyma wolne obroty przynajmniej.
Nie za wiele to zmieniło. Jeszcze można spróbować teraz dyszą znowu w górę pójść. Zobaczyć, jak wygląda świeca, bo już mniejszych nie mam. Może teraz jakoś się troszeczkę inaczej ustabilizowała ta mieszanka. Świeca niby jakby zaczęła się wypalać trochę lepiej, ale zrobiłem taki eksperyment, że włączyłem ssanie i mam wrażenie, że trochę lepiej wtedy jechał, więc można było faktycznie tę dyszę trochę większą wrzucić. Może tą setkę faktycznie, która była na start. Dużo ładniej to działa. Dobrze, no to jeszcze jedna próba na sto dziesięć. Coś mi filtr wypada niestety. Chwilowo będzie. Albo muszę większą gumę dodrukować, żeby się lepiej zapierało, albo wkleić. Pierwszy raz wszedł porządnie w rezo teraz tak naprawdę. Także jest nadzieja, ale wciąż, mimo że to rezo było już tam gdzieś na pewno kilkanaście tysięcy obrotów, to bo już brzmiał piskliwie jak komar, to niestety po wbiciu dwójki siada. Niestety chyba nie ominiemy nowej skrzyni biegów. No i sprawdziłem nagrania i wyszło, że Kumar na pierwszym biegu jedzie pięćdziesiąt na godzinę. Także ci wszyscy, którzy pisali, że jedzie jak oryginał, mieli rację, tylko że jedzie jak oryginał na pierwszym biegu. Co prawda na drugim już nie jedzie, bo wbijesz dwójkę i tam ta prędkość jeszcze wzrośnie ze dwa kilometry na godzinę i na tym się kończy. Ewidentnie brakuje tutaj biegów. Ewidentnie nowy gaźnik pomógł. Ewidentnie większa dysza pomogła, czyli tutaj to zostaje. Jeszcze teraz sprawdzimy sobie obroty, bo kupiłem nowy wskaźnik i sprawdzimy, czy PowerJet działa, bo możliwe jest, że PowerJet nie zaciąga paliwa, przez co potrzebuje większej dyszy i wtedy dopiero to jedzie, bo nie mamy dodatkowej dawki w górnej partii obrotów z PowerJeta, tylko z tej dyszy głównej. Także zakładam teraz ten wskaźnik. Najtańszy obrotomierz. Spróbujemy sobie go wykorzystać i zmierzymy teraz, do jakich obrotów się kręci. Ten kabelek po prostu trzeba owinąć wokół przewodu zapłonowego. No to zobaczymy sobie teraz obroty i przy okazji zobaczę, czy PowerJet ciągnie paliwo. trzynaście tysięcy pokazało, ale musiałbym go dłużej trzymać, bo on się tutaj refreshuje raz na sekundę. A komar jak stoi w miejscu, to się grzeje fest szybko, więc nie chcę go tutaj zatrzeć jeszcze sobie na własne życzenie. No ale obroty są wreszcie takie, jak, jak być powinny. Z tych dwóch zestawów, co miałem, te większe oddałem, bo z nich w ogóle nie korzystałem, ale razem z gaźnikiem przyszły mi jeszcze sto piętnaście, więc jutro jeszcze spróbuję założyć tą sto piętnastkę, poprawię filtr powietrza i zobaczymy wtedy, jak jedzie. Chociaż wydaje mi się, że już teraz jedzie bardzo dobrze, tylko nie ma biegów po prostu. Obrotomierz zamocowałem tutaj, zobaczymy w trakcie jazdy, jakie obroty wykręca. Poprawioną gumę filtra też wydrukowałem, zamocowałem. I niestety w tym momencie odkręcił mi się zapłon i przestawił, więc skończyła się jazda. Postanowiłem przestawić zapłon jeszcze na osiemnaście stopni, wcześniej było dwadzieścia i zrobić jeszcze jedną próbę. Nie wpłynęło dobrze na pracę, więc może spróbujemy w drugą stronę zapłon dziabnąć, czyli na jakieś dwadzieścia dwa. Ale dysza jest chyba utrafiona, bo świeca zaczyna wreszcie wyglądać tak, jak powinna wyglądać. Dobrze, mam ustawione dwadzieścia dwa stopnie. Teoretycznie powinna być lepsza góra. Może to rezo się na dwójce odezwie, chociaż wątpię.
Dobrze, tym na dzisiaj będziemy kończyć. Wydaje mi się, że jest to kolejny krok naprzód. Wreszcie odblokowaliśmy zakres rezonansu jakiś sensowny. Najwyższe prędkości obrotowe, jakie zarejestrował ten wskaźnik, to było dwanaście i pół tysiąca obrotów, z tego co na szybko popatrzyłem sobie w te filmy. I na jedynce pięćdziesiąt trzy kilometry na godzinę. Z dwójką jest problem, bo mam tutaj za krótką drogę i wychodzi mniej więcej tak, że na jedynkę jeszcze spoko, ale wrzucam drugi bieg, to zaczynają się tam nierówności i na tym komarze po nierównościach to jest śmierć w oczach. Więc chyba będę go musiał wziąć na zamkniętą niemiecką autostradę i go tam spróbować bujnąć na nieco dłuższym odcinku. Może jakimś cudem ta dwójka w rezo wejdzie, chociaż wątpię, bo rezonans się zaczyna około dziesięciu tysięcy obrotów, a tutaj po wbiciu na dwójkę prędkość obrotowa spada do sześciu i pół tysiąca obrotów bodajże, więc no brakuje jednego biegu pomiędzy jedynką a dwójką, który by rozciągnął nam troszeczkę tą charakterystykę. Przynajmniej jednego, bo miło by było mieć więcej, żeby cały czas w tej górze to jechało. Wiem, że miałem już zostawić tego komara, ale przyszedł mi ten gaźnik i stwierdziłem, że to jeszcze spróbujemy. No i musicie się uzbroić w cierpliwość, bo chyba niektórym tego brakuje. Myślą, że to będzie od razu jeździło. No to jest tyle pomodowane, że strojenie tego to chwilę potrwa naprawdę. Ja się z tym godziłem, jak to zaczynałem, więc spokojnie. Też wam pokazuję tutaj praktycznie wszystko, co robię przy tym motorze. Nie jest tak, że ja sobie coś za kamerami grzebię i później to próbuję. I wydaje mi się, że to jest spoko, bo macie realny obraz, jak wygląda praca przy takich rzeczach, a nie jakiś wyidealizowany obraz z telewizji, gdzie macie po prostu trzy odcinki i auto jest złożone. I później ludzie myślą, że to tak działa i że to wszystko samo powstaje. No a niestety to jest ciężka orka na ugorze. Ja jestem mega zaskoczony i tak już żywotnością tego silnika, tego cylindra. To, że on nawet te, z tego odcinka przejazdy przetrwał kilka razy po te kilkanaście tysięcy obrotów, bez tulei żeliwnej, bez nikasilu. No i w sumie całkiem niezła prędkość jak na pierwszy bieg. No to szapoba, że jeszcze tutaj korba bokiem nie wyszła. Jestem też zadziwiony wytrzymałością skrzyni komara, że jeszcze jej nie zmieliło, ale nie krakajmy, bo fajnie by było, jakby jeszcze chwilę pożyła, bo chciałbym teraz na jakimś prostszym, dłuższym odcinku drogi faktycznie zobaczyć, co to pokaże. Tyle na dzisiaj. Myślę, że troszeczkę optymistycznie niż ostatnio. Dzięki wielkie, trzymajcie się, strzała.